Witam Państwa ponownie. Tym razem chciałbym zaprezentować Państwu narzędzie, które nazywa się SmartGrip. Jak jest zwał, tak zwał. Każdy niech nazywa jak chce, żabka, nie wiem, cokolwiek. Ważne jest tylko dla mnie to, żeby wiedzieć, na co sobie możemy pozwolić takim produktem. Tak naprawdę z zasady lubimy narzędzia, które mają wiele funkcji. To nie chodzi o to, żeby narzędzie było do wszystkiego, bo jak wiecie Państwo, jak jest do wszystkiego, to jest po prostu do niczego. Stąd też moja sugestia, żeby tak tego nie traktować, ale proszę zobaczyć, co ja tym narzędziem pokażę. Przypominam tylko jedną rzecz, nie ma większych, mniejszych rozmiarów, jest tylko jeden, ten, który dokładnie pokazuje. Na końcu tego ujęcia będzie też pokazany numer tego produktu, więc można sobie to zobaczyć. I teraz uwaga. Produkt ma to do siebie, że ma tutaj taki element, który jest odblokowaniem tak, żeby te rękojeści zaczęły chodzić, generalnie żeby narzędzie zaczęło pracować. Czyli to jest tylko i wyłącznie tak naprawdę zamknięcie, jeżeli mamy w walizce torby narzędziowej, żeby nam szeroko się nie otwierało, to jest tylko i wyłącznie po to. I teraz tak, jeżeli to otworzymy, to mała uwaga. Tutaj mamy co? Mamy łączone te dwa elementy ze sobą przez środek, czyli ono nie chodzi nam na boki, tylko te, te ząbki, które są w tym narzędziu, powodują, że są prostopadle ustawione do, do trzonu tego produktu. I teraz tak, tak jak powiedziałem, my nie musimy żadnych rozmiarów roz, y, ustawiać, tylko on w obrębie swojej, y, swojej, w swoim zasięgu będzie pracował. Będzie ten zasięg podany na końcu tego filmu. I teraz zobaczcie Państwo. Zamykam to na rurze jakiejś tam. On musi mieć tylko czas na to, żeby się wbić w tą rurę i tak naprawdę wystarczy tutaj od góry dusić dosłownie i on nam będzie, że tak powiem, będzie stuprocentowo pracowało, nie ześlizgnie się, wbił się w materiał, działa. Jeżeli ten sam, to samo narzędzie chcielibyśmy użyć do mniejszych średnic, mniejszych rozmiarów, niekoniecznie okrągłych. Proszę zobaczyć, co zrobię. Chwytam go, nic nie przestawiam, podnoszę do góry, tą nakrętkę złapię bez problemu, nic nie ustawiając. Czy ten skrobak, czy ten sześciokąt tutaj, czy nawet tą blachę. Tak? Chodzi mi tylko o to, żeby zapamiętać z tego jedną podstawową rzecz, że mamy taki automat, który nie musimy po prostu regulować i ustawiać. Zamykamy, klik, wkładamy do walizki. Polecam.